Księże neoprezbiterze Wojciechu, myślę, że te życzenia, które wyrazili nasi parafianie, począwszy od najmłodszych, skończywszy na naszych doświadczonych seniorach, którzy tak wiele serca i czasu poświęcają we wspólnocie Kościoła, we wspólnocie parafialnej. My chcemy dołączyć się do tych pięknych słów, my kapłani, siostry zakonne, którzy na co dzień staramy się, aby rzeczywiście ten Boży Duch pięknie mógł rozkwitać, rozwijać się w tej świątyni, w tej wspólnocie parafialnej. Cieszymy się, że mamy także swoją małą cegiełkę w Twojej drodze do kapłaństwa, bo odbywałeś przez ostatni rok praktykę w naszej wspólnocie parafialnej. Niech Pan Bóg będzie tym, który zawsze dla Ciebie będzie najgrzejszy. Pan Bóg będzie zawsze dla Ciebie tym, do którego będziesz się przytulał każdego dnia po to, aby czuć bicie Jego serca i abyś tym biciem serca dzielił się z innymi, z tymi wszystkimi, których Pan Bóg postawi na Twojej drodze. Cieszymy się. Witam bardzo serdecznie rodziców księdza Wojtka, rodzinę, siostrę, wszystkich parafian, tych, którzy dzisiaj w ten poniedziałkowy wieczór, mimo pracy, mimo obowiązków, zechcieli przyjść do świątyni, aby wspólnie uczestniczyć w modlitwie. Nasz chór parafialny swoje życzenia wypowiadał przez piękny śpiew w czasie mszy świętej, więc oni się dołączają również do tej naszej radości po mszy świętej, w czasie błogosławieństwa nasza młodzież wyśpiewa swoją radość. Niech to będzie nasze wspólne parafialne świętowanie, któremu przewodniczył będzie ks Wojciech, neoprezbiter.
Chciałem powiedzieć, że w sobotę zaślubiłem się z Kościołem. Ożeniłem się z Chrystusem. Zrobiłem to dlatego, ponieważ zafascynowała mnie Jego porywająca miłość. Miłość, której nie da się do końca wypowiedzieć. Miłość, dla której definicja, po ludzku patrząc, nie istnieje, gdyż jest tajemnicą. Cieszę się bardzo, kochani, że tę pierwszą mszę świętą w tym kościele będę mógł odprawiać w tak licznym gronie przybyłych gości. I chcę powiedzieć, że to właśnie w waszej intencji będę się dzisiaj w sposób szczególny modlił.
Wczoraj świętowaliśmy to piękne wydarzenie, jakim było przyjęcie sakramentu kapłaństwa przez księdza Wojciecha w jego rodzinnej parafii w Gdyni na Dąbrowie, w kościele pod wezwaniem Trójcy Świętej. A dzisiaj cieszymy się, że w ten poniedziałkowy wieczór ksiądz Wojciech przyjął nasze zaproszenie, aby sprawować mszę świętą w naszej wspólnocie parafialnej. Wczoraj prymicyjny kaznodzieja zwrócił nam wszystkim uwagę na pewien szczególny fakt, który wpisuje się w kapłaństwo księdza Wojciecha i tych wszystkich, którzy wraz z nim w liczbie 16 byli święceni, przyjęli sakrament kapłaństwa. Otóż rozpoczynali swoją drogę seminaryjną, drogę przygotowania do kapłaństwa w roku 2005. A więc był to szczególny rok, kiedy wszyscy przeżywaliśmy śmierć Ojca Świętego Jana Pawła II. I niewątpliwie w sercach tych młodych ludzi, którzy wówczas zdecydowali się wstąpić do seminarium, ten fakt, to wydarzenie miało duże znaczenie. Rok święceń kapłańskich to rok 2011, a więc rok wyniesienia na ołtarze i beatyfikowanie Jana Pawła II. A więc jak gdyby rozpoczynali swoją drogę pod skrzydłami wówczas Ojca Świętego, który odszedł do wieczności, do którego świętości nikt z nas nie miał żadnych wątpliwości. I właściwie dopełniają tego przygotowania, przyjmując sakrament kapłaństwa w roku beatyfikacji.
Z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Moi kochani, mi musi wystarczyć Chrystus i tylko Chrystus. On działa przeze mnie, działa przez moje dłonie, przez moje serce, przez moją mowę, przez obecność. Dziękuję Mu za to, że mnie powołał, mnie wybrał. Dlatego pragnę przede wszystkim Jemu podziękować za to, że mi zaufał, za to, że chciał, abym był Jego narzędziem, takim nieużytecznym, słabym i niedoskonałym. Pomimo tego pokazał, że Jego miłość jest bezwarunkowa. Dziękuję Ci, Panie Jezu Chryste, za to, że mnie powołałeś, za to, że jesteś we mnie i za to, że moje życie uczyniłeś piękniejszym.
Życzymy Ci, abyś każdego dnia, lgnąc do Chrystusa, uczył się właśnie tej ewangelicznej, Chrystusowej miłości, którą można wypełnić tylko w pokorze, będąc człowiekiem pokornym. Niech więc ta dzisiejsza nasza wspólna Eucharystia, której przewodniczy ksiądz Wojciech, Zachęci nas do tego, abyśmy przypomnieli sobie tych kapłanów, którzy zaistnieli w naszym życiu, abyśmy się także za nich dzisiaj pomodlili. Niech ta dzisiejsza Eucharystia będzie naszą modlitwą o to, aby księdzu Wojciechowi nigdy nie brakowało miłości i pokory. I abyśmy także i my, dzisiaj pochylając się nad tajemnicą powołania do kapłaństwa, uświadomili sobie, iż każdy z nas jest powołany przez Chrystusa do tego, aby wypełniać Jego wolę. I uczyńmy to najlepiej, jak potrafimy. Amen.
Jako wyraz mojego szczególnego podziękowania pragnę, księże proboszczu, na Twoje ręce i na ręce tej parafii przekazać ten ornat, w którym dzisiaj odprawiłem mszę świętą, a wczoraj jako pierwszy sprawowałem w niej Eucharystię w mojej rodzinnej parafii. Niech ten ornat stanie się swoistą pamiątką, niech wzbudza zawsze pamięć o mnie w tych, którzy będą donosić i sprawować święte tajemnice Pana.
Bardzo dziękuję.
Niech przez nałożenie moich rąk za wstawiennictwem Najświętszej Maryi i wszystkich świętych napełni was Bóg wszelkim błogosławieństwem na waszej drodze do Ojczyzny Niebieskiej. Przyjmijcie, mamo i tato, błogosławieństwo Boże, którym Pan mnie obdarzył. Niech was błogosławi Pan zastępów, abyście cieszyli się trwałym zdrowiem duszy i ciała. Niechaj spełni wszystkie wasze prośby i wspomoże wasze zamiary. Niech Pan pomnoży w was łaskę Ducha Świętego, otrzymaną przez włożenie rąk, abyście byli godnymi sługami Chrystusa i wiernymi szatarzami tajemnic Bożych. Niech Bóg darzy was długim życiem i łaską wytrwania, abyście mogli dobrze ukończyć trud kapłańskiego życia, wsparci pomocą naszego Pana Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Niech dobry Bóg błogosławieństwem swoim sprawi, abyście głębiły się tylko w krzyżu Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez który świat jest dla was ukrzyżowany, a wy dla świata. Niech Bóg, któremu przyrzekłyście służyć, będzie waszą nagrodą. Przez Chrystusa Pana naszego. Wam, którzy służycie Panu, czytając Słowo Boże i pomagając kapłanom, niech Bóg udzieli siły i gorliwości oraz obdarzy was radością i błogosławieństwem na każdy dzień. Przez Chrystusa Pana naszego.
Umocni wasze serca w swojej miłości. Niech was obdarzy żywą wiarą, nadzieją i miłością, aby wasze życie doczesne obfitowało w dobre uczynki i przygotowało was do radości życia wiecznego. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Dziś widzę Króla chwały, czuję, jak obmywa mnie, zatrzymał się olśniony świat. Dziś czuję ducha powiew, serce śpiewa Panu hymn ze wszystkich sił, ze wszystkich sił. Hosanna, Hosanna, Hosanna na niebiosach. Hosanna, Hosanna.